Tum, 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 tum. Mamy Kinder Cards. Szukaj na półce z ciastkami. Bardzo piękne wnętrze. Okej, wygląda trochę, wiecie co? Wygląda trochę jak Lubiś. Mam wrażenie, że Lubisie zawsze były w takich papierowych opakowaniach, a potem właśnie był taki plastik. Ale dobra, testujemy. Tu niby dwie takie karty. Otwieramy. Okej, słuchajcie. To wygląda przyzwoicie. Mamy tutaj taki napis Kinder z czekolady. I tutaj mamy jeszcze takiego chyba wafelka, zwykły biały. Także zaraz testujemy. Więc bierzemy gryzka i zobaczymy, co to. O Boże, jest naprawdę dobra. Yup, that's me. Słuchajcie, chcę wam pokazać. Mam tutaj zlecenie zrobione przez moją mamę. Po prostu wykładam sobie do takiej miski sianko oraz mam jeszcze jajka, które również muszę tutaj poukładać i mam jeszcze jedno takie opakowanie, także w tym vlogu po prostu pełno wielkanocnych aktywności. Tu jak widzicie też już moje witrażyki się prawie chyba zrobiły. Ten jeszcze na pewno schnie, a ten już chyba, no jeszcze troszkę, ale w miarę gotowy. Także moje zajęcie na teraz. Dobra, słuchajcie, wykminiłam szybciutko coś takiego. Tu jeszcze będzie włożona gdzieś rzeżucha. No i jest taka mini ozdoba wielkanocna. Hello, dobra, słuchajcie, przychodzę do Was z mini haulem zakupowym, wielkanocnym haulem zakupowym. Moja mama kupiła parę rzeczy, więc nie jest to konkretnie mój haul zakupowy, ale stwierdziłam, że Wam pokażę, bo czemu nie? Moja mama kupiła właśnie takie witrażyki, tu widzieliście już zrobione przeze mnie jajko oraz kurczaka. Były takie dwa w zestawie Mamy do tego jeszcze taką szpatułkę oraz takie farbki witrażowe. To jest z Empiku za 13 zł taki zestawik, ale było chyba z tego co widzę minus 50%. Dalej, tutaj już są puste pudełka, <laughs> ale widzieliście dwa pudełka właśnie tych jajek takich, które robiłam ten koszyczek. Tam będą dodane jeszcze kwiatki i rzeżucha.
Kolejną rzeczą to jest chyba Rossmann, tak, to jest Rossmann.
Mamy takie trzy zawieszki drewniane. Takie króliczki urocze z napisem Happy Easter i tutaj mamy niebieski, różowy i żółty. Także to jest na przykład do powieszenia na jakieś drzewko, bazie, cokolwiek. Dalej mamy tym razem z Empiku znowu za 7 zł, ale również jest minus 50%. Takie motylki. To są właśnie takie żelowe naklejki na przykład na drzwi, na okno. Takie po prostu wiosenne, może nie konkretnie wielkanocne, ale wiosenne. Life update podczas montażu tego filmu. Pewnie już widzieliście, albo jeśli nie, no to mam je cały czas na oknie i jakby wyglądają teraz już tak trochę bardziej nie jak naklejki wiosenne, tylko takie, nie wiem, letnio-wiosenne i bardziej w ogóle pinterestowe. Tylko muszę je wyczyścić, bo zrobiły się obrzydliwą jakby łapką na jakieś muszki, więc juk. Ale z daleka wyglądają ładnie. Kolejną rzeczą to jest chyba dalej Empik. Tak, Empik i 20 zł. Oczywiście mówię Wam zawsze, to jest bez grosza, czyli tam 19,99. Jest to wianek taki do zrobienia, jak widzicie. Wygląda trochę jak jakiś taki, nie wiem, komunijny czy coś takiego, ale okej, jak zrobię to, to zobaczymy, bo to też ma być ozdoba wielkanocna. Kolejną rzeczą są, chyba już nie wiem skąd, możliwe, że też z jakiegoś Empiku albo Rossmanna. Są takie farbki do pisanek, do jajek, 5 kolorów i tutaj jest napisane, że jeszcze jakiś srebrny połysk. I tu mniej więcej tyle, jeśli chodzi o część kreatywną, to będziemy się zajmować na dniach. Look at this. Trochę wygląda, jakbym miała po prostu zaczerwienioną twarz, ale nie. Mam maseczkę, więc teraz czekam jeszcze jakieś 13 minut i zdejmuję.